Grzech obżarstwa oczywiście kojarzy nam się z nadmiarem jedzenia i picia. No też w średniowieczu nawet teologowie robili takie różne klasyfikacje grzechu obżarstwa. Na przykład mówili, że do obżarstwa należy opychanie się jedzeniem, takie jedzenie w pośpiechu, łakomstwo, czyli jedzenie takich tylko najlepszych potraw i oczywiście takie jedzenie ponad miarę i kilka jeszcze innych kategorii. No w każdym razie ten grzech obżarstwa fizycznego miał <laughs> bardzo wiele różnych i ma wiele różnych postaci, ale zasadniczo znowu trzeba to obżarstwo sobie rozszerzyć, ponieważ grzech obżarstwa polega na tym, że przestaję już traktować świat i stworzenie, które dał mi Pan Bóg, jako środek do Niego, jako środek do, do bliskości, czyli już nie smakuję świata w tym najlepszym sensie, ale patrzę na świat, patrzę na ludzi, którzy są mi dani, jako na taką wielką potrawę, którą mam się po prostu najeść, która jest do zjedzenia, która jest do wykorzystania, która jest do tego, żeby mnie zaspokoić, a już nie jest tym środkiem do relacji z Panem Bogiem. To jest obżarstwo, ale to obżarstwo, oprócz właśnie tego obżarstwa fizycznego, w którym widać bardzo wiele naszego stosunku do rzeczywistości, także przejawia się obżarstwem na przykład duchowym. O tym mówi święty Jan od Krzyża, że obżarstwem duchowym jest taka postawa, kiedy dużo się modlę, ale tak naprawdę nie chodzi mi o to, żeby odnaleźć Pana Boga dla samego Boga, tylko szukam wizji, szukam uniesień, szukam bardzo miłych uczuć i doznań w czasie modlitwy. Czyli modlitwa nie jest dla mnie drogą do Pana Boga, ale zaspokajaniem swoich różnych potrzeb duchowych, emocjonalnych w czasie modlitwy. I też mamy do czynienia z obżarstwem w sferze uczuciowej, w sferze relacyjnej, kiedy moja relacja z drugim człowiekiem znowu nie jest ukierunkowana na tego człowieka, na to, żeby zbudować z nim coś mądrego, sensownego, ale po prostu jestem kimś, kto wysysa z tego człowieka emocje. Szukam drugiego człowieka po to, żeby zaspokoić siebie emocjonalnie. Tutaj mamy właśnie też do czynienia z takim rodzajem obżarstwa. Dlaczego obżarstwo jest też tak niebezpieczne i groźne? Ponieważ obżarstwo jest związane z ociężałością.
Z ociężałością fizyczną, emocjonalną i duchową. Nieprzypadkowo w Biblii jest mowa o ludziach, którzy mają otłuszczone serca, czyli mają w sobie ociężałość. I kiedy jestem przeżarty, świetnie to widzimy w momencie, kiedy za dużo zjemy czy za dużo wypijemy, ale kiedy też jestem przeżarty na sposób duchowy czy na sposób emocjonalny, wtedy pojawia się ta ociężałość. Ona często przejawia się znowu dalej w tym, że przestaję być zdolny do podejmowania mądrych, odważnych decyzji, ponieważ z wielkim trudem opuszczam rewiry mojej wygody, to co nazywamy popularnie też strefą komfortu. Trudniej mi jest podejmować wyzwania, które często są twórcze, ale po prostu nie mam na to siły, jestem zbyt ociężały, a kiedy przychodzą chwile próby, przychodzą chwile cierpienia, to nie potrafię ich znosić, jestem zbyt niecierpliwy. Tak trudno mi uwolnić się od tego, co jest moim komfortem, moim zaspokojeniem, moją wygodą. I jeżeli mam w sobie taką ociężałość, to trudno mi jest pójść w tę stronę, która jest bardziej głębsza, bardziej wartościowa, ponieważ zamykam się w takiej bańce mojej wygody, mojego egoizmu. Obżarstwo często jest tym spowodowane, że uciekamy przed bólem czy przed jakimś dyskomfortem, ale paradoksalnie pakujemy się w jeszcze gorszy ból, który polega na bólu bez sensu, bólu jałowości. Przestajemy się rozwijać, zostajemy dokładnie w tym samym miejscu, a po jakimś czasie nawet zaczynamy się po prostu gdzieś zwijać, zaczynamy się kurczyć duchowo. Natomiast Jezus Chrystus, widząc ten grzech, który nam zagraża, grzech obżarstwa, ma dla nas lekarstwo. Co w takim razie Jezus mówi? Co może nam pomóc w walce z naszym obżarstwem? Pan Jezus mówi, że błogosławieni są ci, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. To jest błogosławieństwo związane z cnotą męstwa. Dlatego, że w walce z obżarstwem przychodzi taka chwila, kiedy karty muszą być odkryte. Nawrócenie rozpoczyna się w momencie, kiedy naprawdę uświadamiam sobie, że ja już tak nie chcę i nie mogę żyć, że mój styl życia, mój styl myślenia naprawdę nie jest ewangeliczny. I tutaj rozpoczyna się walka, walka o sprawiedliwość, a sprawiedliwość to jest taki stan, kiedy wszystko jest na swoim właściwym miejscu z perspektywy Pana Boga. Niczego nie ma za dużo, niczego nie ma za mało, po prostu wszystko jest na swoim miejscu. Do tego zaprasza nas Pan Bóg. Ale nie jest to wcale takie proste i często nie podejmujemy właśnie walki o to nawrócenie, będąc zakładnikami naszego obżarstwa czy naszej ociężałości, bo boimy się ceny, którą przychodzi nam zapłacić właśnie w postaci wychodzenia poza swoją wygodę, no w postaci też wchodzenia w pewien trud, wymagania, pewien ból, który jest z tym związany. Bardzo ciekawie opowiadają ludzie, którzy walczą z nałogami, którzy postanowili po latach wyrwać się z różnych uzależnień. To mówią, że pierwszy etap wychodzenia z choroby, wychodzenia z nałogu emocjonalnie, fizycznie jest czymś jeszcze trudniejszym. Dlatego, że z jednej strony już nie mam tego, co wcześniej dawało mi wprawdzie pozorne i chwilowe, ale jednak ukojenie, ale jeszcze nie wypracowałem nowych nawyków, jeszcze nie czuję tej pełnej satysfakcji z nowego sposobu życia. Jestem gdzieś w zawieszeniu pomiędzy dwoma światami i to powoduje na początku niesamowity ból, lęk, napięcie, ale jednak kiedy wiem, jaka jest moja motywacja, kiedy wiem, że chodzi tutaj o coś więcej, jestem w stanie zdobyć się na to wymaganie. Jestem w stanie zdobyć się na ten rodzaj bólu. To, co czasami mówią komandosi z jednostek specjalnych, że ból jest ceną za sukces, jest ceną za zwycięstwo. I są takie dwa rodzaje też bólu w życiu duchowym. Jeden ból to jest ból związany właśnie z obżarstwem, o którym mówimy, czyli taki ból, który jest bez sensu, absolutnie bez sensu, który sprawia, że coraz bardziej karłowacieję, coraz bardziej zamykam się w sobie, nie jestem zdolny do niczego więcej, nie jestem w stanie otwierać się na to, co przynosi mi Pan Bóg i drugi człowiek. I to jest ból, który niesie ze sobą prawdziwą śmierć. I jest ten ból, który jest zwiastunem czegoś nowego, czegoś pięknego. To jest właśnie ból, który informuje o tym, że rodzi się coś naprawdę niesamowitego, coś, co ma smak. I dlatego taką ważną rzeczą w walce z obżarstwem i w tym, co pomaga w męstwie, jest właśnie odkrywanie motywacji. Jest odpowiedzenie sobie na pytanie, czego ja tak naprawdę chcę od siebie, od Pana Boga, od życia. I drugą rzeczą, oprócz tej motywacji, która bardzo pomaga otwierać się na męstwo, to jest naprawdę podejmowanie wyzwań. Może na początku nie rzucanie się oczywiście gdzieś na coś, co jest ponad nasze siły, ale codziennie mogę sobie zadać takie pytanie. Co dzisiaj na moją miarę mogę wykonać? Nawet niewielkiego, nawet jakiś drobny krok, ale coś, co sprawi, że ruszę się z miejsca. Tam, gdzie jest miłość, tam jest nie tylko afirmacja, nie tylko przyjmowanie, ale także jest bardzo mądre stawianie wymagań, bo jeżeli są wymagania, jeżeli mam z czym się siłować, jeżeli odkrywam motywację, to jednocześnie też rosnę. To błogosławieństwo ucisku, cierpienia dla sprawiedliwości to jest zaproszenie do tego, żebyśmy weszli na drogę męstwa. Kiedyś jeden z terapeutów mówił, Że czasami swoim pacjentom sugeruję: przestań tańczyć ze swoim lękiem, przestań tańczyć ze swoją słabością. Przychodzi taki dzień, kiedy trzeba zatańczyć ze swoją odwagą, z tym, żeby w końcu podnieść czoło i spojrzeć na Pana Boga, który jest po mojej stronie, i podjąć walkę. Może to będzie czasami droga przez krew, pot i łzy, ale naprawdę warto zapłacić taką cenę wyjścia poza swój komfort, narażenia się na wygodę po to, żeby wejść w niesamowite szczęście, które nam przynosi Bóg. To jest błogosławieństwo męstwa, do czego nas zaprasza nas dzisiaj sam Jezus.